Nie wiem, czy słyszeliście o takiej postaci. Facet się nazywał Beniamin Wajsblech. Kim był? Był prokuratorem w Polsce Ludowej. Głównym oskarżycielem generała Augusta Emila Fieldorfa, Nila, dla którego zażądał karę śmierci, oraz był głównym oskarżycielem Jana Stachniuka. Również żądał dla niego kary śmierci. Jan Stachniuk, tak dla przypomnienia, był to główny ideolog Zadróżny. Taka grupa nacjonalistyczna w okresie międzywojnia, działająca zresztą do teraz. Urodził się on 22 grudnia 1908 roku. Zmarł 13 marca 1991 w Warszawie. Był wiceprokuratorem Generalnej Prokuratury PRL. Był jednym z głównych oskarżycieli w procesach politycznych w okresie stalinizmu. Pochodził z zamożnej, żydowskiej rodziny kupieckiej. Był Żydem i komunistą. Żydem pod względem narodowościowym, komunistą pod względem ideologicznym. Jego ojciec nazywał się Hersz. Taką ciekawostkę. We wrześniu 1939 roku udał się do Związku Radzieckiego. W momencie, kiedy Sowieci wkroczyli, 17 września został prokuratorem w Lwowie. Został odznaczony Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. Pochowano go na wojskowych Powązkach. Nie został osądzony w wolnej Polsce. Nie odebrano mu też Orderu Odrodzenia Polski.